When routine bites hard and ambitions are low and resentment rides high, but emotions won't grow, and we're changing our ways, taking different roads, then love, love will tear us apart again. Love, love will tear us apart again.
Żadnych łapóweczek, normalnie się przejeżdża, kurczę.
Full legal.
Właśnie dlatego pytam łapówki, bo Ukraina to łapówki.
Nie no, jechaliśmy, tędy jechaliśmy.
O, bo...
Tak, tak. Wojtek, pokaż tu panu, pokaż panu jak, pokaż pan,
Przepraszam, co to jest? Film, film kręcicie, a mnie nie ma? Przepraszam, co jest grane?
No, wpisowe.
pokaż, pokaż panu jak jechaliśmy, bo ja, ja muszę, ja muszę iść do środka, pokaż panu tutaj, albo ja pokażę, po, tutaj z
dziesięć koła wpisowego i wyścig przez Polskę poprzek. Ścigamy się?
Gdzie?
Katowic, przez Kraków, potem Słowacja, potem na Węgrzech w Debreczynie nocowaliśmy, potem w, w górach w Rumunii spaliśmy, koło Sibiu, potem za, my akurat w Alechuju spaliśmy, ale reszta spała w Sozopolu, no i potem był Istanbul, ale chuj to nasza nazwa jest, nie?
No. Rumunia. No. Aha.
No i generalnie Istanbul już jest w Azji.
<laughs> No.
Następny złombol to musimy sobie dos- dorysować, jeszcze nie wiemy, nie wiem, w którą stronę.
Dobra, pół na pół Istanbul jest w Azji.
No.
Byliście w Azji, czy byliście tylko w Europie?
Byliśmy tu i tu, tu i tu.
Gdzie teraz jedziecie?
Byliśmy tu i tu.
Super.
<clears throat> Teraz jedziemy dawać prezenty dzieciom, te, które są zakupione z pieniędzy darczyńców, którzy przykleili naklejki na naszego Fiata i na inne samochody, tak.
Reklamy.
Było sto dwadzieścia samochodów na Złombolu, więc to jest tak, tak dużo, że sto dwadzieścia jeden wyjechało, dojechało sto siedem, a ile wróciło, to nie wiadomo.
A ile dojechało? O.
No, część samochodów się zepsuło po drodze na pewno, część samochodów sprzedali w Turcji, w Turcji się nie da sprzedać, ale w Bułgarii sprzedali.
To czwórka skrzynia w tym Fiacie jest?
Tu jest czwórka skrzynia, tak.
No
Można zobaczyć na YouTubie, bardzo fajne filmiki są, gdzie ten Fiat wyprzedza całą stawkę po kolei, jedzie sto pięćdziesiąt na godzinę z takimi to-, tobołkami na dachu i wyprzedza między innymi Fiata z silnikiem dwulitrowym.
<laughs> No, Mirafiori.
Reklamy. Tak, dokładnie. Wpiszcie sobie po prostu Złombol dwa tysiące dziesięć, droga do Warny i zobaczycie tego Fiata.
Poważnie daliście za niego tysiąc złotych?
No tak, Fiat tysiąc złotych, walizka jedna po dwa złote, mieliśmy górę walizek na dachu i trochę części jeszcze wzięliśmy w komis sklepu motoryzacyjnego.
Dobrze sobie, nie?
W komis nam na przykład się podpisał taksówkarz z Istambułu. To jest jego numer boczny. To jest numer boczny taksówkarza.
trzydzieści cztery.
Tak. Tutaj są, tutaj się, wiesz, tutaj się wkłada ręce i czekasz, odmarznie. <laughs> Dopiero możesz pchać, nie?
Do you cry out in your sleep? All my failings exposed. And there's a taste in my mouth as desperation takes hold. Yeah, that something so good just can't function no more. But love, love will tear us apart again.
Chcieliśmy pomalować dzieci, tak, jeśli, jeśli można, taki mamy pomysł.
A czy to są ma małe dzieci?
Twarze. Właśnie.
Znaczy tak, my mamy no, w różnym wieku, od pięciu lat do osiemnastu.
Tak.
Jeżeli Państwo macie ochotę oglądnąć dom, zapraszam.
My jesteśmy generalnie Złombolem, jeździmy starymi takimi autami, jak tutaj właśnie przejechali, dużymi Fiatami, Maluchami, Trabantami, Wartburgami. To są takie auta sprzed trzydziestu, czterdziestu czasami lat, dwudziestu lat po całej Europie i po Azji. Syrena była w tym roku, nawet motocykle jechały. Byliśmy już w Monako dwa razy, byliśmy na kole podbiegunowym dwa lata temu, a w tym roku pojechaliśmy do Azji. I na naszych autach, nie wiem czy przez okno widać, różne firmy obklejają swoje reklamy, jakieś naklejki dają, wpłacają pieniążki, my właśnie za te pieniążki kupujemy prezenty. W tym roku do Was trafiliśmy i mamy nadzieję, że przywieźliśmy Wam dużo fajnych rzeczy. I tradycyjnie, jak co roku, zaczynamy od najmłodszego dziecka. Kto to jest najmłodszy? Z reguły jest wiele. Asiu, to jest pierwsza paczuszka dla Ciebie, bo dla każdego mamy jedną paczkę i może mi pomożesz, Asiu. Rozdamy jeszcze Twoim wszystkim koleżankom i kolegom.
A change of scene, a change of style, a change of hope, with no regrets, a chance to watch, admire the distance, still occupied, though you forget. Different colors, different shades, overreach, mistakes were made. I took the blame. Directionless, so plain to see. A loaded gun won't set you free. So you say.